Witam Was. Witam Was już w ostatnim miesiącu tego roku. Miesiącu, kiedy aż chce się podsumować do, dokonania tych ostatnich dwunastu miesięcy. Chce się czasami wreszcie coś zamknąć, tą grubą kreską podkreślić i powiedzieć, no dobra, a teraz zliczam i patrzę, czy to mi się opłacało, albo po prostu, co mi ten rok przyniósł. I tak właśnie będzie wyglądało to czytanie na grudzień. W momencie, kiedy coś się kończy, robi się miejsce na coś nowego. Ale, ale to dopiero w czytaniu dla poszczególnych znaków zodiaku. Natomiast teraz chciałabym zobaczyć, jaka ta główna energia będzie nas wszystkich dotyczyła. Ale to bez żadnych moich tutaj um, ukierunkowań. Zobaczmy po prostu, co karty powiedzą dla nas wszystkich. Jaki ten grudzień dla nas będzie. Mam takie wrażenie, jakby to, co właśnie się zaczęło, to, co mogłoby być głębokim uczuciem, głębokim natchnieniem, wielką inspiracją, albo wręcz naprawdę budzić nas do życia i tych, co głęboko są zakorzenieni w takiej materii, w takim życiu tu i teraz, może to wszystko poruszyć. Może być to myśl, może być to idea, może być to uczucie, mogą to być wiadomości, ale również to mogą być po prostu pozytywne emocje, które związane są z takim natchnieniem, które do nas idzie, czy też informacjami, wiedzą, która może na nas spłynąć. I powiem Wam, że ten czas, ten czas, który właśnie się okazuje, zmusi wielu z nas do tego, żeby wyjść ze strefy komfortu, żeby to, ten swój grajdołek po prostu opuścić. Może, może takie zaszufladkowanie się, a może z chęci po prostu przeczekania gdzieś tam się okopaliśmy i teraz będziemy chcieli wreszcie budować swoje piękno wokół siebie, wreszcie kreować, wreszcie pomnażać, wreszcie być szefami swojego cudnego świata. Ale, ale oprócz tej myśli, tej idei, która do nas przyjdzie, tego natchnienia, tej wielkiej miłości, może nawet miłości po prostu do samych siebie, tej miłości również w relacjach, tej miłości do kogoś, potrzebne jest ugruntowanie. Potrzebne jest zwykłe życie, pranie skarpetek, chodzenie na zakupy, zarabianie, opłacanie rachunków. Jednym słowem normalna, szara codzienność. Ale oprócz tej szarej codzienności będzie tu coś jeszcze. Będzie to wyrwanie do przodu, będzie ta, ten wielki renesans uczuć, wielki renesans kreatywności, miłości, który rzuci nas jakby na kompletnie inne tory. To jest nawet tak wielkie poruszenie, że ci, którzy są jakby w takim życiowym kieracie i chodzą tylko odtąd dotąd, praca, dom, spanie, praca, dom, spanie, nawet oni, nawet ci, którzy nie chcą widzieć czegoś jeszcze, właśnie to coś jeszcze zauważą. I to wyrwie nas wszystkich z tej takiej szarej, zwykłej, burej, powtarzalnej codzienności. Będzie się chciało chcieć, będzie się chciało coś zrobić dla siebie, dla swojej pozycji, dlatego żeby budować, żeby kreować, żeby koło siebie było fajniej, ładniej, milej, zasobniej, żebyś te nasze domy, mieszkania i wszystko to, co wokół siebie zgromadziliśmy, naprawdę było cudowne. I nawet jeżeli stwierdzamy, że nie mamy tak wielkich funduszy, żeby wszystko remontować czy budować od nowa z bardzo drogimi gadżetami, to nawet zmieniając małym kosztem, małym wysiłkiem już coś wokół siebie, Poruszymy ten, tą zastałą energię do większych zmian. Tak więc namawiam, namawiam Was wszystkich, nas wszystkich, bo również siebie samą, do tego, żeby zmieniać, żeby upiększać wszystko to, co jest wokół nas, żeby poruszyć tą energię, żeby przestać mówić, że to, co stare, to, co już sprawdzone i to, co poznane, to, co tak z jednej strony dające spokój, ciszę i wytchnienie, ale jednak zastój, żeby właśnie ten zastój ruszyć. Nawet drobnymi rzeczami, ale do przodu. Tutaj również mieści się poszerzanie swojej wiedzy, pójście na kurs, wyjechanie za jakąś ideą gdzieś dalej, chociażby za swoją furtkę, do innych ludzi, którzy może coś wiedzą, ale też nie obawianie się wyjścia ze swoim własnym pomysłem i chęcią realizacji go. Bo może takie małe rzeczy właśnie, ale już ruszone, już jakby wprowadzone w działanie, mogą przynieść wielkie efekty. Tyle tylko, że na początku mogą wydawać się właśnie takie małe, małostkowe, drobne, a nam się chce czegoś wielkiego. Tak więc nie, nie ustępujcie, nie zastopowywujcie się w tym marszu do przodu, nawet jeżeli on jest taki powolny i nawet jeżeli sami siebie zaskakujecie, że można w coś się zaangażować. Idźcie, twórzcie, kreujcie, pracujcie dla siebie, dlatego żeby było Wam lepiej, fajniej, bezpieczniej, żebyście poczuli się właśnie osobami uniesionymi potrzebą swojego serca, ale też zadowolonymi z tych efektów swojej pracy. Piękny miesiąc, chociaż może równać się, że czasami wstanie z tego swojego zastałego fotela, z tej pozycji, która gdzieś tam już jest obcykana, może wiązać się z pewnego rodzaju mm, dyskomfortem, tak to delikatnie nazwijmy. Ale, ale to się opłaca. To jest nowe, nowe, które daje szansę na to, żebyśmy sami kreowali swoje życie.
Okej, słuchajcie, piękna energia dla nas wszystkich. Czy równie pozytywna i fantastyczna będzie dla poszczególnych znaków zodiaku? Zaraz sprawdzę. Natomiast jeszcze jedno słówko tytułem wstępu. Jeżeli sprawdzacie swój horoskop solarny, również zobaczcie, czy znak, czy położenie waszych planet osobistych nie jest z wami spójne. Link do tego, żeby sprawdzić, gdzie jest chociażby wasz, wasz ascendent, znajdziecie w opisie filmu. Natomiast inne planety również możecie na tej stronie w swoim horoskopie odszukać. Ok, tyle by było tytułem wstępu. Fajnie, że jesteście. Jeżeli podobają Wam się moje czytania, dajcie znać, zostawcie znak swojej bytności, chociażby tu na kanale w formie subskrypcji czy komentarza, łapki. A jeżeli czujecie taką potrzebę, po prostu postawcie mi kawę, którą niezwykle lubię. Jestem wielką miłośniczką fajnej, czarnej kawy. Okej. Ale jeszcze jedno, jeszcze jedno. Ten czas, który do nas idzie, ten grudzień, to przecież czas świąt. Czas, kiedy spotykamy się z rodzinami, kiedy chcemy celebrować bycie w takiej fajnej kompanii, tak, w takim fajnym towarzystwie. Niech te święta będą dla Was tak jasne, jak jasne tylko może być słońce, tak ciepłe właśnie jak jego promienie wiosną i tak pełne nadziei i pełne otwarcia, jak tylko potrafi być przepełnione miłością serce. I teraz to już naprawdę lecę do czytań dla poszczególnych znaków zodiaku. Witam Was, drogie wagi. Co się dla Was kończy w grudniu? To czas, kiedy byliście takim chodzącym radyjkiem. Wszystkich naokoło zabawialiście, organizowaliście wycieczki, dbaliście o to, żeby był dobry nastrój, żeby ruszyć z posad świata i w ogóle, żeby coś w waszym życiu się działo. Żeby czasami uśmiech pojawił się u tych, z którymi jesteś, z którymi pracujesz, z którymi przebywasz.
żeby było Cię po prostu wszędzie pełno. Ten czas, ten czas już jakby Ci się nie podoba i właśnie bycie taką osobą mija. A jak coś mija, robi się miejsce na coś nowego. I tutaj pora zejść na ziemię. Pora zająć się takim zwykłym, spokojnym, normalnym byciem. Kiedy można z niczego zrobić coś, kiedy wreszcie można zająć się swoim podwórkiem, kiedy można się czegoś nowego nauczyć, kiedy też można zająć się czy to swoim nowym hobby, czy też posprzątać wokół siebie, a może, może wreszcie skończyć to, co skończone od dawna być powinno. I tutaj pomoże Ci trwała, Twoja wytrwałość, bo wiele razy już byliście w takiej sytuacji, wiele razy chcieliście właśnie coś doprowadzić do końca, czemuś być wiernym, czy strzec czegoś własnego, czy to postawy, czy wartości, czy też swojego pomysłu. A może też zaczniecie wreszcie dbać o swoje własne zdrowie, czy też zaczniecie spełniać swoje własne marzenia, ich realizację gdzieś tam odłożone ad acta do szuflady na wieki wieków. I co może być tu w tym wszystkim przeszkodą? Ano taka postawa, że przecież trzeba zająć się życiem, gromadzeniem, zarabianiem, budowaniem tej całej materialności wokół nas. Trzeba zająć się pracą, trzeba zająć się stanowiskiem. A gdzie te marzenia? A gdzie realizacja własnych celów? I tutaj trzeba będzie mocno się zastanowić, w jaki sposób to pogodzić, żeby nie przegiąć, nie przegiąć pałę. Ale przecież ty, Wago, umiesz znaleźć właśnie tą równowagę. I wynikiem właśnie znalezienia tej równowagi może być pogodzenie tego, co mówi twoje serce, a z drugiej strony to miejsce, które jest dla ciebie niezwykle ważne.
I mając ten duży dystans emocjonalny zarówno do swoich potrzeb, tych materialnych, jak i potrzeb serca, tych, tych takich, które rodzą się gdzieś tam głęboko, tych marzeń, które chcą być realizowane, możesz odzyskać ten życzliwy stosunek, czy to do samego siebie, czy też mieć wokół siebie takie osoby, które mogą być dla ciebie niezwykle ciepłym, dojrzałym, spokojnym, a zarazem bardzo uczuciowym i serdecznym wsparciem. Bardzo wyważonym, harmonijnym, takim ciepłym relacjom. Może teraz być właśnie czas, żeby się w te relacje zaangażować lub też takie relacje takiego typu rozpocząć. I jakiż może być tutaj dla Ciebie, jaka może być dla Ciebie rada? Nie bój się, nie bój się spełniać tych swoich marzeń, nie bój się być też dla kogoś spełnieniem marzeń, bo w momencie, kiedy tak bardzo byliście aktywni, tak bardzo postawiliście na emocje, że zapomnieliście w pewnym momencie o uczuciach. A to jest dobry czas właśnie na to, żeby pomyśleć, a potem zacząć realizować, co mówi Twoje serce. Dla osób, które są singlami i poszukują właśnie tej drugiej połowy, grudzień może być bardzo dobrym czasem na to, żeby właśnie taką kochającą, ciepłą osobę wokół siebie dostrzec, no a później zacząć ten związek rozwijać. Natomiast dla osób, które są w stałych relacjach, to będzie taki czas renesansu, kiedy jeszcze raz zobaczycie, że oprócz tych wszystkich szarych rzeczy, które są niezwykle istotne i z którymi żyje się o wiele bardziej komfortowo jak bez nich, istnieje coś jeszcze. Kolacja przy świecach, wyjście, dobre słowo, a czasem zwykły spacer, który może być przypomnieniem tych randek, które kiedyś, kiedyś były waszym udziałem. Tak więc fajny czas zmiany priorytetów i zmiany patrzenia na to, co w życiu jest najważniejsze. Samych szczęśliwości i samych cudowności Wam życzę. Do następnego.